Zadanie. Wanda dostała dziesięcioprocentową podwyżkę pensji, co w przeliczeniu daje jej sto pięćdziesiąt złotych więcej miesięcznie. Oblicz, ile zarabiała przed podwyżką, a ile po podwyżce. Pierwszy sposób dotyczy proporcji. W zadaniu na pewno zauważyliśmy, że nasze sto pięćdziesiąt złotych to jest właśnie dokładnie dziesięć procent, a sto procent jest wartością nieznaną. Przypomnijmy, sto procent jest to wartość początkowa, jest to ilość, od której jest obliczany procent. Taką proporcję obliczamy, mnożąc liczby po skosie. Zatem x równa się sto pięćdziesiąt razy sto i dzielimy przez liczbę, która nam zostaje w proporcji. Skracamy na dziesięć i otrzymujemy w efekcie tysiąc pięćset złotych. Przejdźmy do drugiego sposobu. Zastanówmy się, w jaki sposób szef pani Wandy obliczył podwyżkę. Otóż szef pani Wandy wziął kalkulator i wpisał w okienko wartość jej poborów. Następnie nacisnął razy i wymnożył dziesięć procent tej wartości. No i właśnie obliczył, że należy jej zapłacić sto pięćdziesiąt złotych więcej. A więc dziesięć procent z pewnej kwoty to jest dokładnie sto pięćdziesiąt złotych. Teraz dziesięć procent zamieniamy na zero przecinek jeden i otrzymujemy sto pięćdziesiąt złotych. Chcemy obliczyć x. Przeszkadza nam ułamek, więc dzielimy obie dwie strony przez zero przecinek jeden i otrzymujemy x równa się sto pięćdziesiąt złotych przez zero przecinek jeden. Je-, jeśli przesuniemy przecinek w liczniku w mianowniku w prawą stronę o jedno miejsce, to otrzymamy dokładnie tysiąc pięćset pierwszych, czyli otrzymamy tysiąc pięćset złotych. Zatem pani Wanda zarabiała wcześniej tysiąc pięćset złotych, a po podwyżce zarabia tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Rozumiesz? Do tysiąca pięciuset złotych dodajemy naszą podwyżkę sto pięćdziesiąt złotych, no i razem mamy tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych.